Witam Was na kanale Beauty News. W tym odcinku omówimy takie tematy jak Boxdel wciąga w aferę Monikę od Wardęgi, Magical wywleka na światło dzienne intymne sprawy Nikity, czy to oficjalne zakończenie relacji między Szostakami, wypadek Sylwii Peretti, Fagata wyzywa hejterów do walki oraz kolejne nieudane przeróbki zdjęć Roxy Węgiel. Jeszcze zanim zaczniemy, zostaw suba. Roksana Węgiel to piosenkarka, która stała się sławna dzięki udziale w The Voice Kids, a następnie zyskała większy rozgłos po wygranej Eurowizji Junior. Z tego też powodu większość osób zapamiętało ją jako młodą dziewczynę i kiedy ta po skończeniu 18 lat zaczęła wstawiać na Instagrama odważniejsze zdjęcia niż dotychczas, internauci byli w dużym szoku i wielokrotnie krytykowali za to Roksanę. Dało się zauważyć, że to bardzo denerwowało wokalistkę, która na każdym kroku starała się uświadomić ludziom, że nie jest już tą samą małą dziewczynką, która występowała w The Voice Kids, a dorosłą osobą, która ma prawo wstawiać do sieci to, co chce. Jednak oprócz tego ludzie zaczęli dostrzegać, że piosenkarka do przesady używa Photoshopa, którego bardzo łatwo było wyłapać na zdjęciach, ponieważ nagle kształt zmieniały nie tylko części ciała Roksany, ale również rzeczy, które znajdowały się w jej pobliżu. Natomiast jakiś czas temu dziewczyna wstawiła na swojego Instagrama zdjęcie z rodziną, które wywołało ogromną burzę w sieci, ponieważ w tym przypadku <laughs> nawet nie było możliwości, aby próbować kłamać, że żadne poprawki nie zostały wprowadzone, ponieważ Roxy w porównaniu do rodziców wyglądała jak postać AI. Od tego czasu ludzie myśleli, że piosenkarka postanowiła zrezygnować z prób poprawiania swojego wyglądu w Photoshopie, jednak nic bardziej mylnego, ponieważ na zdjęciach ze ślubu internauci kolejny raz dostrzegli nie do końca udane poprawki, tym razem nóg. Ludzie dziwią się, że dziewczyna tak często poprawia sobie coś w Photoshopie, ponieważ jest bardzo atrakcyjna i wygląda już wystarczająco dobrze bez żadnych poprawek. Jak pewnie już wiecie, na najbliższym Cloucie ma zawalczyć m.in. Nikita, Gocha Magical, Natalisa oraz Fagata. I właśnie ta ostatnia nie ma jeszcze rywalki, jednak nie jest to spowodowane brakiem chętnych na jej przeciwniczkę, a tym, że dziewczyna postanowiła wyzwać do walki swoich hejterów. Tak, nie przesłyszeliście się. Agata zapowiedziała wraz z Cloutem konkurs, wedle którego na chętne przeciwniczki mogą zgłosić się dziewczyny, które oprócz oczywistego wymogu, jakim jest nieznoszenie Fagaty, muszą również mieć ukończone 18 lat i ważyć do 58 kg. Aby wziąć udział w konkursie, należy nagrać film, w którym opisuje się, dlaczego nie pała się do influencerki sympatią.
Właśnie ty możesz zmierzyć się ze mną na następnej gali Clout MMA. Wystarczy, że nagrasz filmik na TikToka dowolnego formatu, gdzie mówisz, czemu mnie nie lubisz, zostawisz taki hashtag, oznaczysz Clout MMA, musicie mieć skończone 18 lat i ważyć do 58 kg. Bierzemy najciekawsze osoby, jedna z tych osób zmierzy się ze mną już 5 października. Powodzenia! Będzie wam potrzebne.
W połowie lipca ubiegłego roku w centrum Krakowa doszło do tragicznego wypadku, w którym zginął syn Sylwii Peretti. Wszystko to wydarzyło się, ponieważ chłopak jechał z prędkością ponad 160 km na godzinę, przez co wypadł z drogi, a następnie uderzył w bariery mostu Dębnickiego. Jego mama Sylwia Peretti bardzo rozpaczała po stracie syna i wielokrotnie wstawiała na swoje social media posty czy relacje, w których żaliła się, jak bardzo za nim tęskni.
Natomiast kilka dni temu sieć obiegła bardzo szokująca informacja dotycząca wypadku, w którym tym razem uczestniczyła właśnie Sylwia. Jak podają media, samochód, którym kierowała kobieta, miał wypaść z drogi i w cudzysłowie skosić kilka drzew. Menadżer celebrytki poinformował, że kobieta przechodzi aktualnie szereg specjalistycznych badań. Dodatkowo oficer prasowy sprostował, że owe zdarzenie było jedynie zdarzeniem drogowym, a nie wypadkiem. Jakiś czas temu internet obiegła informacja, że Sylwia oraz Akop Szostak postanowili się rozwieść. Para poinformowała o tym na swoich social mediach, co mocno zszokowało internautów, ponieważ jeszcze kilka dni wcześniej wstawiali zdjęcia i filmy, pod którymi pisali, jak bardzo za sobą tęsknią, jakim dużym uczuciem się darzą, a Akop nawet kończył tatuować sobie Sylwię na plecach. Jednak to wszystko okazało się być w pewien sposób kłamstwem, które para serwowała ludziom każdego dnia, ponieważ wedle słów Sylwii w ich związku już od dawna się nie układało, ale cały czas starali się to ratować. I jak dowiedzieliśmy się jakiś czas później, para poinformowała, że zdecydowali się ponownie ratować małżeństwo, w czym miał im pomóc kilkudniowy wyjazd do Paryża. Jednak wszystko wskazuje na to, że owy wyjazd nic nie wskórał, ponieważ kilka dni później Akop wstawiał dwuznaczne posty na swoich social mediach o takiej treści jak: najbardziej bolesnym uczuciem jest uświadomienie sobie, że nie znaczysz dla kogoś tyle, ile myślisz, że znaczysz. To wydawało się ludziom dziwne, ponieważ byli przekonani, że małżonkowie faktycznie na nowo odnaleźli wspólny język i nie mają zamiaru kończyć swojej relacji. Wiele wskazuje na to, że ludzie się mylili, ponieważ portale plotkarskie zaczęły udostępniać zdjęcia oraz filmy Sylwii wraz z Kubańczykiem, na których ci wyglądają na mających się ku sobie. I co ciekawe, to przy pierwszym ogłoszeniu zerwania pary ludzie oskarżali Sylwię o romans z nikim innym jak właśnie z Kubańczykiem. Jednak wtedy zarówno ona, jak i Akop zaprzeczali, jakoby było to prawdą. Dlatego też internauci zaczęli nagminnie wysyłać mężczyźnie linki do owych artykułów, do czego Akop odniósł się na swoim Instastory, prosząc, aby tego nie robić, ponieważ nie interesuje go to, kto, co i z kim robi. Mam do Was wielką prośbę. Proszę, nie wysyłajcie mi żadnych artykułów z portali plotkarskich. Nie interesuje mnie, co kto robi i nie mam zamiaru się do tego odnosić. Każdy w swoim życiu robi to, co uważa za słuszne. Jak wspominałam Wam w jednym z newsów, na najbliższej gali Clout MMA ma się bić m.in. Nikita, która na przedwczorajszej konferencji została zestawiona wraz ze swoim chłopakiem oraz Gochą Magical, której towarzyszył Mavs. I to właśnie on podczas konfrontacji z influencerką poradził jej, aby przyznała się do tego, z jakim influencerem spała, ponieważ jeśli go nie przeprosi, to ma zamiar sam ujawnić, kim był owy mężczyzna. Dodał również, że facet ten ma zarówno żonę, jak i dziecko. Jednak Nikita nie dała za wygraną i wyznała jedynie, że nawet jeśli chłopak udostępni jego dane, to nie ma zamiaru wypowiadać się na ten temat, a jemu życzy powodzenia w przypadku, jeśli influencer postanowi go pozwać.
A czy ty zapomniałaś, nie?
Jak wypisywałaś do swojej koleżanki i chwaliłaś się.
O, właśnie to jest to.
I chwaliłaś się. Z jakim fajnym...
Dzisiaj na live'ie Magical o tym mówił, że będzie tobie...
Ale słuchaj, z jakim fajnym influencerem spałaś?
Gdzie masz telefon? Magical tobie sprzedaje brudy.
Ej,
Akurat mam dowody.
Ale o co ci chodzi, że ona pisała z jakimś influencerem, tak?
ja o tej osobie nie...
Tak, Instagram ma podłoga Mati, będę wrzucał po jednej kurce, jeżeli nie przeprosi mnie w ciągu 24 godzin.
Ja o tej osobie... No to licz się z tym, że cię nie przeproszę i od razu mówię, że ja o tej osobie się nie wypowiadam.
Wrzucam screeny z rozmowy, jak pisała do koleżanki, że spała i...
Ja mogę powiedzieć,
No może troszkę,
No!
ja mogę powiedzieć od siebie, że nie przeproszę cię, a jeśli
no.
A, no to hej. No to wstawiam.
wstawisz jego nazwisko, ja o tej osobie nie będę się wypowiadać. Myślę, że
Dobrze.
Czyli jest taka sytuacja, jest taka osoba.
ona powinna się Myślę, że ta osoba powinna się wypowiedzieć, a jeśli cię pozwie, no to
No jest.
Do żadnej zdrady nie
Jest, jest.
sam się na to narazisz.
doszło.
Daniel Magical jednak nie czuł się tym w żaden sposób zastraszony i podczas live'a, na którym z obecną partnerką oglądał całą konferencję, ujawnił, że chodzi tutaj o Isamu, ale również Nikita miała swoje przygody łóżkowe z takimi osobami jak Malik Montana czy Reto.
I Samu! Wszystko wrzucimy! O Maliku Montanie, o Reto, o Isamu jak...
Jednak ciężko stwierdzić, czy Magical mówi prawdę, czy może stara się podkręcać, aby zrobiło się o nim ponownie głośno. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o tym, jak Boxdel postanowił oskarżyć Sylwestra Wardęgę o nagrywanie rozmów nawet ze swoją ówczesną partnerką, Moniką. Leśny druid od razu postanowił się odnieść do zarzutu, zapewniając, że to, co pisze Boxdel, jest kłamstwem, ponieważ ten nawet nie nagrywał rozmów dyktafonem. Do sprawy postanowiła się włączyć sama zainteresowana, czyli Monika, która stwierdziła, że skoro została wywołana do tablicy, to ma zamiar wyrazić swoje stanowisko w sprawie. Kobieta potwierdziła słowa Wardęgi, a dodatkowo stwierdziła, że nawet by nie śmiała poruszać poważnych tematów z Sylwestrem podczas rozmowy przez telefon, bo zdawała sobie sprawę z tego, że w każdej chwili ktoś może ich podsłuchiwać. Na tym jednak Boxdel nie przestał, ponieważ po opublikowaniu na niego kolejnych materiałów przez Wardęgę w postaci filmików, na których Baron bawi się z Adrianem Polakiem i młodymi dziewczynami, postanowił napisać do Sylwestra obraźliwe wiadomości, w których ten stwierdził, że na jakiś czas zrezygnuje z zamawiania cateringów, ponieważ boi się, że Baron zagrozi mu otruciem. Oprócz tego Michał wstawił na swojego Instagrama film, który miał być chyba dowodem na to, że Sylwester ma problemy z erekcją.
I mógłby tworzyć ładne filmy, tak? Więc
No dobra, ale jako reżyser czy jako aktor?
obydwoje wiemy, że jako aktor nie wystąpisz.
Leśny druid po zapoznaniu się z tym, co wstawił Boxdel, stwierdził jedynie, że mężczyzna nie ma absolutnie żadnych granic i nie przeszkadza mu to, aby w całą sprawę wciągać kobietę, która przez niego ponownie na każdym kroku teraz się boi.
Boże, on znowu chce jakoś do Moniki nawiązuje. Jaki on jest przykry. Jaki on jest przykry, Monika mi dzisiaj pisała, że ją to boli, że jest wciągana w to, że znowu czuje, że się boi i tak dalej, a ten skurwysyn znowu ją wrzuca gdzieś. Jesteś człowieku taki żałosny. Taki żałosny. Zastraszał mnie, więc to się odbiło na moich bliskich.
Dostał odpowiedź, to znowu wrzuca. Jak można być takim złym człowiekiem? Jakby gdzieś musi być chyba ta granica, nie?
Baron jednak mimo to nie przestaje i ponownie zaczepił po tej wypowiedzi Wardęgę, zarzucając mu, że to właśnie on wciąga w całą aferę jego rodzinę, a nie na odwrót. Poza tym ta storka nie była o Monice, tylko pytałeś się mnie na ambasadzie, czy testosteron by ci pomógł, bo masz problemy z erekcją. To co ma wspólnego z tym Monika? Nie wycieraj sobie nią mordy, panie Potent. Jedyna osoba, która wciąga w tę farsę rodzinę, jesteś ty. Mówisz, gdzie pracują i wmawiasz ludziom, że się nie wstydzą. PS. Kocham cię, mamita. Widowniu Wardęgi, nie dajcie się nabrać. Wskażcie moment, kiedy zaatakowałem Monikę, gdy wypowiedziałem się tylko o nim. Jednak jak wiemy, Wardęga wcale nie wciągał w to wszystko rodziny Boxdela, a wręcz przeciwnie, prosił widzów o to, aby nie obrażali jego rodziny i dali im spokój, ponieważ ci nie są niczemu winni, a dodatkowo ma świadomość tego, że Boxdel to wykorzysta i będzie próbował robić z siebie ofiarę. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.